Witajcie moi mili, dzisiaj upieczemy sobie znaną wszystkim, lubianą i przede wszystkim smaczną rybę, czyli łososia. Będziemy potrzebowali dwa kawałki łososia, sól, pieprz do smaku, koperek oraz cytrynę i dwa pomarańcze. Mamy tutaj dwa piękne kawałki łososia. Uprzednio zostały umyte i osuszone. Wyciskaczka. Wyciskaczka?
Wyciskarka.
Wyciskarka. Co będziemy potrzebować? Oczywiście sól morska, prosto z Gozo. Znajdujemy się na Malcie, a raczej na mniejszej wyspie Gozo, w tym pięknym państwie. Pogoda niestety dzisiaj taka sobie, ale mamy grudzień. Troszkę soli, świeży pieprz kolorowy, ziarnisty. Elegancko obrócimy. Wklepiemy sobie delikatnie. Łosoś nasz delikatnie przyprawiony i odstawiamy. Następnym krokiem wyciśniemy jedną cytrynę oraz jednego pomarańcza. Mamy piękne lokalne pomarańcze oraz cytrynki na Malcie. Grudzień jest sezonem właśnie na wszelkiego rodzaju cytrusy, więc mamy ich pod dostatkiem. Bardzo fajne, smaczne, słodkie. Do tego cytrynka również lokalna. I będziemy robić sobie z tego sok do naszego łososia.
Sok wyciśnięty. Następnym krokiem będzie posiekanie koperku. Koperek elegancko posiekany. Wracamy do naszego łososia. Sok z cytryny i pomarańcza. I smarujemy. Nie żałujemy. Następnie pozostały pomarańcz kroimy sobie na pół i na paseczki. Pomarańcz gotowy, listek niepotrzebny i wracamy do łososia. Obsypiemy sobie łososia kopereczkiem. My lubimy koperek, więc go dosyć dużo tutaj. Elegancko z każdej strony. Następnie przygotujemy sobie nasze naczynie żaroodporne. Ja żadnego tłuszczu nie będę używał. Dno naczynka wyłożymy sobie sałatą, aby nam łosoś nie przywarł. Tak, do, do tak przygotowanego naczynka wkładamy nasze dwa piękne kawałki łososia i przykrywamy wcześniej pokrojonym pomarańczem.
No, puszczaj. Resztą soku z cytryny pomarańczy również. Resztę dodamy. Tak przygotowanego łososia będziemy piekli w temperaturze około stu osiemdziesięciu stopni przez jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, doglądając, żeby nam się nie przypalił. Piekarnik mamy rozgrzany do temperatury stu osiemdziesięciu stopni, więc możemy wsadzać naszego łososia i tak jak mówiłem, około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut pieczenia. Nasza rybka już gotowa. Taka bo ciepłe. Powolutku. Się nie oparzyć. No i wykładamy. Pachnie pięknie. Pomarańczą. Pomarańczy koperek. Cudowne połączenie. Tak oto prezentuje się gotowe danie. Smacznego.